Cześć, to Joe! Zostaw suba i lajka, tak przed filmem. A co ci szkodzi?
Yeah, you wanna put that dish in your mouth.
Cześć, tu Weronika. Zapraszam Cię na odcinek mojego Life Spa Beauty Balance Kasa Dziecko Influ Skibidi Baza Kącik.
A, jestem influ.
Ciężka praca to podstawa sukcesu, dlatego Karol zapierdala jak może.
Ej, niech ktoś pomoże, nie dam rady. Pomóżcie mu!
Jay, czemu ty nie wstajesz?
Ja za to jestem odpowiedzialna za wiele rzeczy. Bardzo wiele, bardzo ważnych. Ostatnio odkryłam bardzo ważny dla wszystkich mnie patent na zakupy. Nie ma nic fajniejszego, jak wsiąść do swojego helikoptera i polecieć do sklepu na zakupy. Po swoje ulubione sojowe matcha latte z kaszą gryczaną i awokado w kubeczku typu rurka.
A, jestem influ.
Prawda? Wiesz, o co chodzi. Ty też tak możesz, wiesz? No, wystarczy, że masz helikoptera i Karola, co zapierdala jak może. Proste, wsiadamy.
Hej, Myszeczko, kupiłaś mi moje sojowe latte?
Paliwo się kończy, coś trzeszczy z lewej strony, umyj przed nią szybę.
A, wspaniała jest.
No i weź się do roboty.
A, jestem influ. No, kończąc dzisiejsze spotkanie, dzisiejszy wykład, musicie pamiętać, kochane koleżanki i koledzy, że influencer to jednostka nieposiadająca żadnych zasad moralnych, a zamiast mózgu ma pumeks. Koniec spotkania. Ah, studenci. Szanuję ich. Kiedyś człowiek też taki był. Młody, naiwny, wszystko się miało. Czas, zdrowie, przedwczesny wytrysk.
Panie Marku, słowo.
Tak, gówniarzu? Na niedzielę?
A, młodzieżowe.
Młodzieżowe słowo na niedzielę? Belästigung.
Co?
A, to z księgi Hipokryta.
A.
Prawdziwa prawda.
Dzień dobry, towarzysze! Stefan Beton, wydawnictwo naukowe PWN. Przybywam do was z nową listą słów młodzieżowych za rok 2024. Poprzedni zwycięzcy to Sztos, XD, Dzban, Alternatywka, właściwie to jedno i to samo. W 2020 roku kapituła nie wybrała słowa, ale dobrze wiemy, że wygrało Sasinić, czyli wydać dużo pieniędzy na coś, co się nie wydarzyło. Później był śpiulkolot, wymyślone pewnie przez alternatywki. To to samo co dzban, przypomnę. Essa i Rel. Jak dla mnie to jedno gówno.
A oto lista nominowanych słów w tym roku. Aura, azbest, bambik, brainrot, brat, cringe, czemu, delulu, fine, for real, glamour, goat, oj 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 baka, oporowo, Ritz, sigma, skibidi, slay, womp womp, yapping.
A wygrywa słowo...
Hej, a widzieliście mój najnowszy challenge? Wraz z kolegą wyszliśmy do wanny pełnej lodu.
A zamiast mózgu ma pumeks.
I sprawdziliśmy, kto umrze szybciej.
Co?
Albo gorzej, kto szybciej odmrozi sobie
Pumeks.
Jest zimniutko, ale to jest takie aż przyjemne. Umieramy, to tu. Ej, niech ktoś pomoże, nie dam rady.
Czemu ty nie wstajesz?
Ja wiem, że to... Ale ten lód straszny. Nie no ale zimno.
A zamiast mózgu ma pumeks.
Przerywamy na chwilę ten program, by pokazać Państwu morze przy plaży. W ramach przeprosin pokażemy Państwu kunie na plaży.
O, a wygrywa słowo...
Chwila, a to widzieliście?
Oj, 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 baka, co za aura dziś. PiS chciałby być glamour, ale to raczej azbest. A ja czuję się jak totalny brain rot, słuchając polityków prawicy. For real, mówię wam, to cringe oporowo. Kaczyński? Czemu on musi być takim bambikiem? Delulu, że jest goat w rizowaniu. Fejn. Nawet Sigma Energy mu nie pomoże. A Braun i Korwin, oni nie są slay, tylko skibidi. Są przeciwnikami świeckiego państwa, praw kobiet i praw LGBT. Łomp łomp. Klasyczny yapping. Także pamiętajcie, Nie bądźcie fin, tylko ris. For real.
O ja pierdolę. Ale to jest ciężkie. A ja myślałem, że to nasze filmiki są suche i cringe'owe. A tu taki kurwa pumeks. No dobra, wracamy.
Kurwa, a wygrywa słowo!
A ślad węglowy?
Ślad węglowy?
No ślad węglowy.
A, jak Karol miał srakę, to brał węgiel. Tak, ślady porobił.
Wersow z kraju spierdala, Wardęga łapią!
<laughs> Królowa.
A wygrywa słowo!
Dzień dobry, Daria Ladacznica Kabałka z tej strony. Przeszłam się dziś chodnikami Warszawy. Smród, brud i malaria. Ale zrobiłam też ankietę wśród przechodniów. Oto co mi powiedzieli. Jakie według pana powinno być młodzieżowe słowo roku 2024?
Fwiki.
Impotent. Zadbany. Dupeczki.
Cycki.
Jebany Friz.
Gimper Power.
Zelmer.
Nie wiem, co ja robię.
Hajzer.
Książulo oszust.
Najlepszy. Pojebany.
Zapomniany.
Powrót? Obciąganie. Obciąganie. <laughs> Obciąganie. Stulejka.
Szmata.
Weronika. Macia latte. Kukold. <laughs> Narkotyki.
To samo poproszę.
Melanary.
Mamusia.
Przemęczony. <laughs> Niezależny.
<clears throat> Symetryczny.
Proletariat!
Tak bez niczego?
Żugajki, myszeczki jebane.
Liga Mistrzów.
Nie.
Baciata.
Ocieraniem.
Emerytura. Kolegium. Humanum.
Stolik?
Jarosław? Was? Dupiarz. Jakie według pana powinno być młodzieżowe słowo roku 2024?
Słup.
Aha.
Słup.
Jakie według pana powinno być młodzieżowe słowo roku 2024?
No, według mnie jedynym możliwym młodzieżowym słowem na rok 2024 to może być
Jakie? To jakaś potrawa?
Typowo polska, z miękkiego korniszona.
Aha.
Prawdziwa prawda. Już? Nagadali się? Młodzieżowym słowem roku 2024 zostaje... Jezus!
Jezus?
Sigma!
Sigma?
Kto to kurwa wymyśla?
Chyba Pi Sigma.
Sigmo, jak ty wyglądasz?
A, jestem influ. Na koniec wspaniała nowina. Pamiętacie gnoja z Ukrainy?
Gnoma.
A może być gnoma. Zatrzymali go i wywalają do siebie. Tak się kończy kozaczenie. Tak się kończy bycie
miękkim korniszonem.
Yeah, you wanna put that dish in your mouth.
Wish you could slide.